To jest Ania, współtwórca oto tego pięknego zamku. Tara! Już tłumaczę, co tu się znajduje. Zacznijmy od pierwszego budynku, który powstał, stajni. Następnie wieża wypatrująca wrogich okrętów morza, potężny mur. Następna wieża miotająca ciężkimi pociskami. Tu mieści się rycerstwo, które pilnuje, mały basenik wypoczynkowy i potężne fortyfikacje w postaci takich oto umocnień, bunkrów z podziemnymi przejściami oczywiście. Jak na każdy zamek średniowieczny przystało, mamy również miejsce, gdzie magowie odprawiają swoje rytuały i obrzędy. Tajemnicze i mistyczne miejsce. Zbliżamy się do malutkich domków dla wieśniaków. Mur łączący zamek Ani z zamkiem moim. Straszliwym i okrutnym zamkiem. Dziękuję.